Czy nie? No. I to. Lecimy dalej. Dobra. Yy, lecimy. Dajcie sobie i lajka, nie zapomnijcie o tym, nie? Jak ktoś w ogóle jest na tym live'ie. Nie, no jestem upośledzony uposiem po prostu. Dobra. Ulala, ulala. Jak ja jestem upośledzony z Kibidibi. Dobra, lecimy tu. No niech ktoś mi podejdzie na celownik. Tu nikogo nie ma, nie ma. Dobra, leżysz. Tu ktoś jest chyba. To. Muszę socząć rzeczy. Dobra, lecimy. Pójść. Myślę, Ja upośledzony jestem. G G. Dobra, G G. G G i została trafiona. G G, G G, G G, G G. Jak ja jestem uposił pośledzony. <clears throat> Dobra, G G.
Kur. Ja pierdzielę, trafić nie mogę. Karolina jak... A nie to. Siema. Jak się nazywasz? Jaka lap... Jaki laptop? Yy, nie pamiętam. Yy, stary, weź to gdzieś udostępnij, żeby było więcej ludzi. Subskrybujesz kanał? Tomek, subskrybujesz kanał? Oczywiście. Yy, to widzu, yy, ten, weź yy, udostępnij ten film, nie? Yy, znaczy ten live. I powiedz wszystkim swoim kolegom, że no, yy, będą live'y codziennie dzisiaj. Yy, od, no, od dzisiaj do, do niedzieli będą live'y kręcone, nie? Od osiemnastej zawsze będą, nie? To nie zapomnijcie, nie? Dobra, ja się skupiam, nie? Wysyłaj, udostępniaj to. Siema, kolejny widz. Tylko weźcie nie ci... Yy, no, cicho bądźcie. Nie piszcie na czat, bo ja się muszę skupić. Ja pierdziu.
Nie, we, nie wezmę ich tak. Dobra, trzeba iść tamtędy. Dobra, lecimy. Jak będzie sto osób na live, to robimy losowanie. No, jak do jakiejś gry losowanie, obojętnie jakieś doładowanie na na przykład do Brawl Stars yy, sto gemów, yy, dziewięćset pięćdziesiąt gemów, nie? Jak będzie sto osób, nie? Ale to raczej dzisiaj się nie uda. No czemu ta broń nie chce się przeładowywać? Upośledzone to jest. No, siema. Dobra, uciekamy. Od tyłu ich chciałem wziąć, ale raczej się nie uda. Tu ktoś jest. No, żeś mnie zaskoczył, ci powiem.
Parap. Siemano. Weź napisz coś. Co tu się stało? Weź coś napisz na czacie. I udostępnij to komu, nie? No co zrobiono na Discordzie. Dobra, dzięki. Ja nie patrzyłem na czacie. Dzięki, że udostępniasz. O, niski poziom baterii. Zaraz będę kończył, ale zaraz będzie kolejny live'ik. Dzisiaj jak coś do dwudziestej drugiej live. To Tomek, jakbyś chciał oglądać ze swoimi znajomymi, to wpadaj o, i, o dziewiętnastej wpadnij, nie? Bo ja muszę naładować telefon, nie? Będę zaraz kończył, dobra?
Siema. Muszę podładować telefon i zaraz będę. Pa.